Za wszystkich kierowców módlmy się o Boże błogosławieństwo na drogach, o taką odpowiedzialność na drodze, o miłość bliźniego, także o postawę wdzięczności za wszystko, co mamy. Ciebie prosimy. Nas obdarowałeś i prosimy Cię, spójrz na nas z miłością. Boże, który mocą swojego słowa stworzyłeś cały wszechświat i dałeś nam władzę nad całym stworzeniem. Dałeś nam moc doskonalenia świata. Daj, aby te pojazdy, dzieło Twoje pracy ludzkiej, dzięki Twemu błogosławieństwu służyły dla dobra człowieka, jego pracy i wypoczynku. Daj nam, byśmy mogli zawsze bezpiecznie dojechać do wyznaczonego celu. Ustrzeż, Panie, wszystkich, którzy będą korzystali z pojazdów, od wszelkich nieszczęść duszy i ciała. Niech zebrani tu kierowcy i ich pojazdy będą pobłogosławione dla Twojej chwały i pożytku ludzkiego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Dzisiaj i przez cały tydzień modlimy się za kierowców. Kierowcy to szczególni ludzie drogi. Chcemy sobie uświadomić, jak wygląda ta moja droga kierowcy. Chcemy się bronić przed tym, żeby nie być egoistami na drodze. Pamiętać o odpowiedzialności. Być wdzięcznym za to, co mamy, za wszelkie pojazdy. Cóż masz, czego byś nie otrzymał? Chcemy zastanowić się, gdzie prowadzą te nasze drogi kierowców naszymi pojazdami.
Boże, pobłogosław Boże! Spokojnie strachu. Boże, pobłogosław te bryki, rowery, wozy kierowców w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Bezpiecznej drogi. Dziękuję, że jesteście w parafii. Niech Cię Bóg błogosławi, kochany, ten rowerem też do parafii przyjeżdża, super sprawa. Panie Boże, pobłogosław. No właśnie kask mądrze, tę brykę, podoba się mi właśnie ta bryka w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Bezpieczny, spokojny dróg na Sienkiewicza zwalniamy, nawet jak będzie po remoncie. Boże, pobłogosław tę brykę kierowcę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Należny jest do 100 ograniczenia. Pasażera, Boże, pobłogosław kierowców, tę brykę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, niech Pan Bóg prowadzi, kochajcie się trochę. Czyje auto? Twoje? Niech cię Bóg, aha, błogosławi i twoją brykę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech Bóg błogosławi tę brykę i was, kochani, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję, że też ta bryka jest dla wielu. Za to wam dziękuję. Tak to mi się marzy, nie mam szansy. Ja nie mogę. Boże, pobłogosław tę brykę kierowców, pasażerów Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kochani, bezpiecznie między blokami do 100 ograniczamy. Tę piękną laskę.
Ale dobrze, że przypomniałeś.
Do 200 bądź Panie Boże, pobłogosław kask. O właśnie, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Bezpiecznie. Błogosław. No właśnie, brykę kierowców.
Boże, pobłogosław tę brykę w imię Ojca i Syna. Panie Boże, pobłogosław kierowców, pasażerów, właśnie podwójny ograniczeniu prędkości podasz gazu. Boże, kierowców, kierowcę i brykę pobłogosław. Panie Boże, no właśnie, pobłogosław, pobłogosław tę brykę z kierowcy, to moje modelki. Szczęść Boże i cieszymy się z obecności Radość wielka. Kobiety właśnie od Antoniego, od księdza Piotra i Nocy. Boże, pobłogosław kierowcę, pasażerów kochanych.
Pasażerki są najważniejsze.
Właśnie i brykę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Bezpiecznie, spokojny rzut na żurawin do 120 zwalniamy. Panie Boże, pobłogosław pasażerkę, kierowcę kochanego i tę brykę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Panie Boże, pobłogosław kierowców, pasażerów, właśnie waszą brykę w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Jeszcze raz szczęść Boże, jak to było dokładnie dzisiaj?